O, siemanko widzowie. E, jedziemy, jadę do e, Stachusza jeden dwa trzy, żeby nagrać razem e, od, odcinek. No, zostaw suba, łapkę, łapkę w górę, komentarz. No, a my lecimy, a ja lecę do Staszka, do, do, Stachu, do Stachusza jeden dwa trzy nagrać film. No. Dopiero co wyjechałem z domu, to trochę y, potrwa właśnie jazda, jadę o jak widać. Jadę chyba, chyba było widać, nie wiem. Musi. <laughs> No, a ja tam jadę już i, i się widzimy jak. No jak w sumie dojadę, no bo co mam dalej tutaj nagrywać. Wpadajcie na, wpadajcie na kanał Stachusz jeden dwa trzy podłoga kropka, chyba tak było, nie wiem. Nie. Stachusz podłoga jeden dwa trzy kropka. No. Chyba tak. Dobra widzowie, to koniec tego filmiku. Zostaw suba, łapkę w górę, komentarz, jeśli się podobało. Jak tak, to będzie więcej takich, takich filmików.
Subskrybuj!
Ja się żegnam z wami i do następnego elo.